Biblijna historia zaczyna się w świątyni, którą jest ogród. Królewskimi kapłanami Boga są tam Adam i Ewa.
Mają oni razem z Bogiem opiekować się stworzeniem. A to miejsce, w którym niebo i ziemia stanowią jedno, pełne jest Bożego błogosławieństwa.
Jednak Adam i Ewa ulegają zwiedzeniu i zostają wygnani z Bożej obecności. Tracą rolę kapłanów, a potem cała ludzkość pogrąża się w przemocy. Ale Bóg obiecuje, że nadejdzie nowy królewski kapłan. On przywróci ludziom błogosławieństwo Edenu, poświęcając samego siebie.
A później poznajemy kolejną parę, Abrahama i Sarę. Bóg obiecuje, że poprzez ich rodzinę przyjdzie królewski kapłan, który przywróci błogosławieństwo Edenu nie tylko im, ale wszystkim narodom. A ta rodzina rozrasta się, stając się ludem izraelskim. Po latach Izraelici wędrują do Egiptu, gdzie zostają niewolnikami pod rządami okrutnego faraona.
Wtedy Bóg wybiera człowieka o imieniu Mojżesz, by reprezentował go przed faraonem i był rzecznikiem Izraela.
Mojżesz stawia czoła faraonowi, a następnie wyprowadza Izraelitów z niewoli. Idąc przez pustynię, w końcu docierają pod górę Synaj. I tam Bóg ukazuje się Izraelitom, zapraszając ich, by stali się królestwem kapłanów.
Zaprasza wszystkich, by byli kapłanami, tak jak Adam i Ewa w Edenie.
Ale lud obawia się Boga i nie chce zbliżyć się do Jego obecności, więc Mojżesz samotnie udaje się na szczyt góry.
I tam otrzymuje słynne 10 przykazań, z których pierwsze dwa to czci jedynie Boga Jahwe i nie czyń żadnych posągów bóstw.
Przebywając na górze, Mojżesz jest świadkiem niezwykłych rzeczy. Najpierw widzi Bożą niebiańską świątynię, a potem jej projekt zwany wzorem.
Ach tak, plan budowy przybytku.
Tak, ten projekt to symboliczny model Edenu. To miejsce, gdzie niebo i ziemia stanowią jedno. Potem Mojżesz widzi coś jeszcze. Wzór pełnej chwały postaci ludzkiej.
To arcykapłan, który będzie służył w przybytku.
Tak, on jako jedyny może w imieniu innych wchodzić do miejsca najświętszego. Jest ubrany na biało, nosi diadem i lśni od klejnotów. To obraz królewskiego kapłana, na którego czekamy.
Jednak na pierwszego arcykapłana powołany zostaje brat Mojżesza Aaron.
I kiedy Mojżesz przebywa na szczycie i widzi wszystkie te rzeczy, u podnóża góry Aaron zwodzi lud, odlewając posąg bożka.
Więc przyszły arcykapłan łamie pierwsze z 10 przykazań.
Tak, Bóg gniewa się i oznajmia Mojżeszowi, że z tymi ludźmi już skończył i zacznie od nowa, tylko z nim. Ale Mojżesz wstawia się za Izraelitami. Oferuje nawet własne życie jako ofiarę za ich grzechy.
Bóg nie odbiera mu życia, ale przebacza ludowi zgodnie z prośbą Mojżesza.
A kiedy Mojżesz schodzi z góry, jaśnieje dokładnie tak, jak arcykapłan, którego ujrzał w widzeniu. Tak jakby to on był prawdziwym kapłanem, takim, jakim miał być jego brat, który zawiódł.
Potem budowany jest przybytek.
I rodzina Aarona zostaje wprowadzona na urząd kapłański.
Naprawdę? Mimo tak fatalnego początku?
Tak, a sytuacja właściwie jeszcze się pogarsza. Bóg udziela Aaronowi i jego synom dokładnych instrukcji co do ich kapłańskiej roli. Ale już podczas pierwszego dnia służby synowie Aarona łamią Boże polecenia. A ponieważ sprawują funkcję zaszczytną i odpowiedzialną, Bóg postępuje z nimi surowo.
Giną wewnątrz przybytku. Kapłaństwo Aarona jest w kryzysie.
Zarówno Aaron, jak i jego synowie zawiedli w roli kapłanów. To skłania do refleksji. Może Boży lud potrzebuje kapłaństwa innego rodzaju?
Może bardziej w stylu Mojżesza, który był gotów oddać Bogu własne życie.
Tak, ale chociaż Mojżesz był wielki, on też nie okazał się w pełni posłuszny Bogu. Więc i on, i Aaron umierają poza ziemią obiecaną Abrahamowi.
Czyli Mojżesz był tylko obrazem kapłana, którego potrzebował Boży lud.
Tak, nadal czekamy na ostatecznego królewskiego kapłana, który będzie wstawiał się za ludźmi jak Mojżesz i ofiaruje swoje życie za ich upadki.
Izraelici w końcu wkraczają do ziemi obiecanej. Tam wybierają króla i ustanawiają królestwo. Być może teraz pojawi się królewski kapłan Boga.
I tu dochodzimy do króla Dawida, a jego historii przyjrzymy się w następnym odcinku.